Znajdź tam takich jak ostatnio przeciwników.
O. Oleż wcisnął.
Gdzie ten bramkarz
Czyli, czyli to ile my tych punktów mamy?
Coś takiego.
Siedem? Ile mamy? Siedem?
Siedem, tak, no.
No, to wygrywamy i jest dobrze.
Musimy jeden mecz wygrać.
O kurde, tak szybko już?
A nie wiem ile zostało. Dwa chyba zostały, czy, czy, czy jeden?
Dwa, cztery, pięć.
Nie, chyba więcej.
Więcej.
Więcej?
Myśmy, myśmy ostatnio dopiero
Więcej.
Więcej?
zaczęli to.
No.
O, no po, o, ale szkoda, Peter.
Sorry. Ja wiem, kurde, ale to jest właśnie to
Spoko, spoko.
No to, ale to naciśnij L dwa, R dwa i ci zapomni.
zapamiętanie wciśnięcia.
No ale wiesz, czasami nawet się nie spodziewasz, że on ci poda, nie?
No, to żebym pamiętał. To jest fajna pamięć.
Czasami nawet się nie
Pamięć podręczna.
O, dobre, Arek, dobre.
spodziewasz, że...
A wiesz, zostawiasz, bo czasami liczysz na to, że...
Oj, szkoda.
Czasami liczysz na to, że ci wiesz, że koleś się tak poda dobrze, nie? I zostawiasz to już i tam...
Mm. True story. No ale się minął z
Aj.
Oj, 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 oj.
przeznaczeniem.
Nie wiem, czy to mu przyleciało.
Oj, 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 oj.
Machnął się z przez... Chciałeś byś.
Padł.
No co, co, co masz do przypadka? Wszystko bloni, co w niego i obok niego. No, powiedz im, Filip.
Gdzie ja jestem?
No. No, dokładnie.
Dobre.
O, idziesz, idziesz.
Dobra.
Dobre, dobre.
Nie.
Eee, Filip wszystko widzi!
Oj, dobre! Oj, karny! Karny!
Ej.
Karny!
Nie.
No to
Nie, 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 nie.
Co nie?
Rudy bramkarzu, karny!
Sa sam się obaliłem.
Uwaga, uwaga.
Jak ty to robisz?
No.
Cicho, karny.
No bo ja strzał wcisnąłem i on po prostu tego nie dosięgnął, nie?
<laughs>
O, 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 wysoki poziom.
Wiesz, ta piłka leciała do niego, on tam się turlał, wiesz, no tam dużo by mówić, to była historia.
Długo by opowiadać.
Kartony zaliczyłem.
No.
Ale te wybicia wychodzą, no. Na walkę. <laughs>
Kurczę.
Wy, wychodzą na chyba.
Po aucie szybciej.
Jest.
Oj, oj, oj.
Jestem na prawej?
Jesteś na prawej, dobra.
<laughs> Teraz to już...
O, ta, ojejku! Nie ten przycisk, ale złapał.
Oj, oj, oj.
Aj, troszkę za
Zagraj od razu.
O Jezus, jak ja wpierdzielam oliwy.
mocno, troszkę za mocno.
Eee, co kręcinę?
Ale nam nie mówią cicho.
Ja.
Oj, to było cudowne.
Ja jeszcze to wali zamiast na skrzydło zagrać, to tuczę.
Aj, to było po prostu...
Komu, komu wejdę do domu?
Jest, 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 kurde, jest technik.
Ty, no bo to trzeba, trzeba wstać, a nie leżeć i mi przeszkadzać jeszcze.
No.
No bo mnie zagadują oliwki.
<laughs> Balsamy,
Faul, faul.
Nasza?
kremowania.
V, nie?
Tak.
Strzel go.
Strzelaj w bramkę.
Co?
No
Ty, Mazi, a może masz tego, Drive Cluba? Ja bym sobie pograł Drive Cluba, kurde. Bo mamy.
Łup.
Oj, oj, oj!
Oj.
Co to było?
Szczerze nie wiem.
No, ojś.
Chciałbym wiedzieć, ale nie wiem.
No.
No, sorry. Wszystko mogę, ale to, to co mogę, to mogę.
Nie, nie, to ja, ja zawaliłem, zagapiłem się.
Na kogo?
Właśnie też tak spojrzałem.
Bramkarz się przestraszył tego wrażenia.
No, wina Staleja, no.
No ewidentnie.
No tak ustawienie tam mógł się lepiej zachować.
No.
Why?
To jak chcę,
No.
Why
ale to było dobre.
A, a, a propos, a właśnie Filip, widziałeś, kto dostał ten Team of the Week?
always me?
A propos tego gościa, Why Always Me? Balotelli po jednej bramce.
O Boże, aż się boję.
Messiego.
No naprawdę.
Co ty?
Za co?
Ale Messi też jest, nie?
To przesadzili.
Ja pierdzielę, to jest
E,
No może nikogo nie ma ciekawego.
O!
no nie, no tam me, me, message też jest, no.
Messi jeszcze jest.
No ale Messi tam napierdzielił tych bramek w tym meczu jak, jak wścieknięty.
Müller, Müller na S.
Götze, Miller, nie, Miller
Messi i
Ale
nie.
Götze chyba też jest, o ile dobrze widziałem.
Balotelli?
Tak, nie, nie, nie.
Ale Tytonia, że nie ma, to jest masakra.
Ge- Götze?
Widzieliście, co Tytoń wy, wydziwiał? Kurna, coś tam bronił, chłopie, on tam normalnie...
Tak.
Nie ma spalonego, idź, idź, idź.
No. I teraz! O! Gdzie? Do kogo? <laughs>
O Jezu.
Ja.
Yeah.
O kurczę.
Teraz powrót.
Trochę za długo czekałeś tutaj z tym podaniem.
No tam, mhm. Pokręć się jeszcze.
No, no.
Ta, nanotechnik.
Spalony?
A nie. Był, był, tak.
Spalony, spalony, spalony.
Jej, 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 jej.
Ciekawe.
Ojejku, sorry.
Aj.
Oj.
Aj. No tak.
Co tam się dzieje?
O kurwa matka.
Przepychanka.
<laughs>
Ale ludzi to wy macie, kurwa. Nie pogadasz.
O! O!
No, przesadził trochę.
O, kurde, dał.
O kurde, dobre to było.
Co nie idzie?
Ciekawe, czy Rogala idzie, nie? Zawinąć.
No, ale to szło kurde, jakby, znaczy inaczej, jakby było ciutkę
Tutaj ciężko chyba.
A jestem ciekawy, czy da się.
lżej, wyglądało, żeby mogło wejść.
Co się nie da? Wszystko się da.
O, to już, to już jest
O, o, o!
No, dasz radę, Arek. O! Ej, czerwona! Do budy!
Jo!
Jezus.
Ale go przeciągnął!
Ole go przejechał.
Jak to nie będzie czerwienna?
Jest czerwona, popatrz do góry.
Piękna czerwona.
No.
No,
Do budy go.
Ta jest.
no! Ja teraz strzelam.
Boski zawodnik.
Kurczę.
Ho, ho, ho.
No przeciorał pięknie tu. No, ja strzelam.
Czyli co, obrońcy nie mają?
Aj, szkoda, kurde, ale czekaj, lewy, lewy, nie, gdzieś tam poszedł.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Zwie... Z prawej jest, z prawej jest gościu, o.
Zobacz, obrońca jest przy, przy słupku. Spoko.
Aj.
Tutaj, tutaj.
No właśnie, właśnie tego mi chodziło.
O mój Boże.
Spoko, byłem.
Kto tam...
To tam leje wodę.
Ania, przestań! Przestań się tak lać.
Angie tam robi te herbatki.
Będzie tam.
Herbatę grzać.
Zabić.
Wodę parzy, czy coś tam.
Się przewrócił.
Taki grajek. O, dobre, dobre. Nie ma, nie ma spalonego.
Dobre.
Środek jest. Środek!
Jezus, jak Klecina idzie znowu.
O, jest! <laughs>
Tak jest!
Tak jest.
O!
Klecina drugi raz na defensywnym i druga bramka. Dziękuję bardzo. Tak, gra defensywny pomocnik.
Ale ładnie.
Nie musisz dziękować.
Ale ładnie.
No, ale ci Arek, ci Arek powiedział.
Trzeba to wejdzie i strzela. Do widzenia.
Wydawało mi się, że za mocno.
Uch.
Myślałem, że za mocno będzie.
No i V, naprawdę?
O.
Czas znowu.
Cofnij się, ty.
Czas. Proszę. Tak.
Tak, tak, tak. Ostatni przed przerwą.
Ostatni. Ostatni.
Co? Do, gdzie?
O.
Łapał jak muchę, kurwa.
No, masz tu migrated, bo nikogo koło ciebie nie ma. No bo tak wszyscy stali w środku, to nie będę grał, bo nie ma sensu. O, do niego!
Nałoż, nałoż, nie.
Do budy! O Jezu, jeszcze ma się! Rotuj! Strzelaj, Arek!
No strzelaj!
Strzelaj!
No!
Strzelaj!
Strzelaj to!
Strzelaj!
Ale widzisz? A wszystko zaczęło się od mojego wybicia. <laughs>
Dobrze. Bo ten taki ładny.
Dobrze, że tak krzyczeliśmy strzelaj, strzelaj, bo wyleciał chyba z tą piłką to i obrońca mu zabrał.
No, tak jak poprzednim razem.
Bo bramkarz, bramkarz jest chyba też od nich, nie?
Tak. Ale, ale, e, ty, ty mnie nie obrażaj, nie porównaj do takiego cielebanga.
Tak, tak, tak.
<laughs> Ja to coś jeszcze bronię.
A ktoś coś mówił do ciebie w ogóle, Stanley?
No, on mówi, że bramkarz tak jak u nas, no co?
Czy to?
Nie, ja piwko wypiłem tylko jedno na razie, więc ja jestem okej. Ja tam nie jest u mnie najgorzej, tam ja tam nie, nie chcę za dużo, bo to kurde później zmuli, jak to, że będę spał.
Nie mam komu. Arek chyba do ciebie, idzie w twoją stronę.
Będziesz spaj?
Nie, no bo tak...
Chyba.
Nie, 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 nie będę spał.
Ej, bramkarz wyszedł.
Bramkarza nie ma, a nie, jest bramkarz, co nie ma?
Tak nie ma tej kamerki włączonej, ale możesz sobie patrzeć.
Je, no, bramkarza nie ma.
No ja pierdzielę, co tu się
Co? Co?
Bramkarza nie ma u nich cały czas.
dzieje?
Tak, teraz będzie, no będzie wychodził teraz tym bramkarzem.
To od razu lód.
Ej, niech
Łapać piłkę.
Bramkarz stoi koło nas, tutaj koło
jeden pójdzie do przodu.
Sobie wyszedł z
muru.
Jest.
murku.
Migrated, idź do przodu, bo spalony jest.
Co?
No ja bym poszedł, ale...
No.
Dlaczego dostałem żółtą kartkę?
A nie, tu jestem, dobra.
Za twarz.
Znaczy powinieneś na początku
Szybko do przodu.
Yo.
dostawać czerwoną, od razu
No.
Czerwoną.
bym kichawę.
Ja...
To idźcie tam się ustawcie, bo bramkarz dalej śpi.
Nie ma bramkarza. Wszyscy do przodu.
Środkuj Stanley, bo, bo, bo bramkarza nie ma.
No wiem, Śrutiren. Staram się.
No jutro, kurczę, musimy zorganizować o jakieś wyścigi, kurde, tylko nie wiem jak tam z czasem, musiałbyś mi Mazi napisać jak to wygląda, no bo my jesteśmy dwadzieścia cztery teraz, to wiesz, gdzie jesteśmy. Tylko nie wiem, albo Drive Club, albo The Crew, nie wiem co tam bardziej wam pasuje, bo mnie jedno, bo Filip przywiózł y, Drive Cluba, to można Drive Cluba, można The Crew.
O, graj mu do niego!
Dekru też mam.
The Crew też ma zresztą, to możemy, uj, oj, oj, możemy jedno i drugie.
Szkoda, że do niego nie zagrałeś.
I godzina nam jest obojętna, tak na dobrą sprawę. Podać godzinę i, i gramy, nie?
No, no tak.
Więc to jest obojętne nam.
Czekaj, ja teraz kręcę.
Bramkarz wyszedł na, na, na ten, na piętnastkę.
Bramkarz zaś się wyszedł świetnie.
A nie, czekaj.
Zagraj przed pole.
Na piątkę.
No nie wiem, to już zależy od tego, bo tam z Patio graliśmy i z Mazim zawsze
To do ciebie.
O, dobre!
graliśmy. Ładnie. Żli!
Było, było.
Ale bramkarz sam pójdzie, on sam pójdzie.
Oj, oj, oj.
Zostań przy nim jeden. Przerwa. <laughs>
Żeby.
No i do budy.
<laughs> Tak jest, Mazi, powiedz nam.
Co tam znowu Mazi Maruś?
Co się Mazi tam nie jest?
To się...
Co jest?
A, wypłakuje się.
Nie, nic tam.
Kogo bijemy, Mazi?
Nie, to tam. Mazi tam kogoś tam jedzie po tych rajtach.
Ty spaj się skup na graniu, a nie na czacie.
On cały czas po tobie jedzie.
No. Po, po tobie, czyli po kim?
No nie.
Co? To bo czekaj, bo ja go znajdę.
No.
On jeszcze chyba filmu z Taken nie widział.
Tylko trzeba by dokładnie tam ustalić, co, jaki, jaki ten, jaka godzina i nie ma problemu. Ja tam jestem
Ależ piła. Ależ piła.
gotowy.
Ależ piła.
O Jezus, ależ Filip
Ale...
Idziesz sam, Arek.
wszystko widzi. Ależ Filip wszystko widzi.
Sam, Arek.
Ależ piła do budy.
Tak jest.
Co, Arek?
Pięknie, bardzo ładnie rozegrane.
Dobra, Arek.
Co, Arek, by była, nie? Odpowiedź z asystą, nie? To my się to rozumiemy bardzo dobrze. Ale nie myśl sobie, że ci w B F odpuszczę.
Ale ładnie mu wywalił.
Prima Aprilis to nie dzisiaj chyba.
To jakby co, Mazi, napisz mi tam na tym, na, fe, na fejsie w prywatnej, o której godzinie ci pasuje i się ten, i się tam dogadamy. To zrobię.
O, ale przyjął.
Ojej, oj, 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 oj. To zrobię.
Ależ ładnie lutnął.
Wow.
No, lutnął ładnie.
Wina Stanleya, wina Stanleya.
No ale bramkarz mógł się lepiej ustawić.
sto procent.
Trzy, dwa.
Ale wcisnął. Jaki wynik? trzy dwa prowadzimy, znaczy.
No, to może bardziej na defensywną tą formację
No ładnie, no.
Ale ładnie wcisnął.
mogę.
Ale ładnie uderzył.
Czy to nieźle, no.
No, wina Stanleya, no.
No tak.
Ja pierdolę, nie wierzę.
No na ofensywną dać.
No i grałem w dziesiątkę w sumie, nie?
No tak, no. Tylko mówię, wina Stanleya.
No.
Bramkarz wyszedł z bramki.
O, ja grab, ja grab, zgłaszam.
Bramkarz wyszedł.
No, dawaj, oj,
Zgłaszam.
Co jest?
Co?
świnio ty tatrzańska!
Ja jeszcze to przerwał.
Jaka w ogóle!
A sfaulował mnie.
Dobra, gdzieś tam wrzucę na pukiel.
Tutaj, tutaj, nie?
Czekaj.
No pa, do siebie zagra. Cwaniak do siebie zagra.
Dobra, jestem gdzieś tu.
<laughs> O, jeszcze, jeszcze.
Chciałem być. Na pukiel to na pukiel.
O.
Filip nagrywa na pukiel jak
Aj.
No.
dzik.
Szkoda.
Koda?
<laughs> O, dobre, uderz, zwierzyk!
O Jezu!
No zwierzyk! Ale to jest zwierzyk!
Ja jebie.
Podanie!
Cały zwierzyk.
Jezu.
O Jezu!
Dobra piła.
Jakiś... Ależ brzydal! Co to był za gamoń tam?
<laughs>
Ja pierdolę.
Ja nie mogę, nie wierzę, co za tekst.
Bramkarz stoi na piątce znowu.
Ja tak zagram na długiej.
Weź na daleki, na daleki słupek.
Na długi słupek? Oj, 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 szkoda.
O, pięknie.
Coś się rzucił.
Aaaa.
Nie, ich.
Nasza?
Ale ładnie. To.
Nie.
Nie.
A, szkoda.
Ty patrzcie, jak on wygląda. Jak ten, mój przyjaciel diabeł. Patrz, patrz.
Ja
O Jezu.
No, faktycznie.
jaki ryj.
On, on, on za często chyba słuchał pły, płyt chodnikowych.
Jo.
Gorzej ode mnie.
Od ciebie Spider się nie da gorzej.
No. O, pięknie, Arek.
O, ładna piła, o, ładna piła, o,
Oje, oje, oła!
o, ojej! Lobikiem po profesorsku Tomaszewski ci postawi
Co to on mu zrobił?
Ale...
pomnik.
osiemnastej czasu U K jestem w domu.
Ale już teraz po... Postępo... Przystąpił już teraz, już nie poda.
No.
Ja postępowemu, tak?
No.
<laughs>
Postępowemu.
Chciałem ci pokazać, Johnny, jak się strzela, nie?
Dobra, osiemnasta.
Ja wiem, jak się strzela.
osiemnasta. osiemnasta, no, no to dobra, to na koniec będziemy grali wyścigi.
Ale nie chodzi mi tam komentatorów, nie?
No okej, dobra, nie ma problemu. Bo akurat gramy, bo kończymy, w zasadzie kończymy niby o dziewiętnastej, wiadomo, nie skończymy niby o dziewiętnastej, więc, znaczy o dwudziestej czasu polskiego, więc,
Bramkarza nie ma na bramce, oczywiście. Idziesz, Arek, sam, jest pięć
Tak.
więc,
dwa.
No, Areczek, hatryczek.
więc
Ale, ale z główki, z główki! E, no z główki miało być.
Areczek, hatryczek.
<laughs>
No, znowu nie strzelił.
nie ma problemu.
Jaki sęp.
Macie Balotelli.
A, P L czasu osiemnasta, dobra, pięknie, no pasuje. Co?
Koniec?
Nie no, jeszcze nie koniec, no gdzie?
Już do budy.
<laughs> Koniec już?
<laughs>
Już cały dzień minął? dwadzieścia cztery godziny?
osiemnasta czasu polskiego, dobra. A, d-, d-, obojętnie co, dobra, to spokojnie, to się ustalimy, to napiszesz mi na tym.
Bramkarza znowu nie ma.
Dawaj!
Widzę, widzę, widzę.
O.
Kurde.
<laughs> Zwierzyk jak go przestawił.
Wow!
Lo, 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 lo.
No.
Jeszcze Thunder spadł.
Tak.
Oj, tam stresada u nich ostre musi być, jak ten bramkarz tak wychodzi. O.
To jest.
Ja też chcę.
O, ja, ja też, ale ja też chcę strzelić.
Panowie, bo nie mogę podać, kurde.
Dajcie bramkarzowi strzelić.
To chodź.
Nie, co ty?
To
Pff,
Ale chodź.
dawaj.
ja mam swoją pozycję, ja zostaję tu. O, ale strzelił, ale lutnął. Jo jego.
Ty, ty coś robisz na tej bramce tam?
Ej, ty. Dony, ja cię proszę.
Ręcznik.
Kurde!
Jak powiedz mi, jak ja to miałem wyciągnąć.
Ale
Ręcznik, żyjesz tam?
Ja powiedz mi jak.
ja wiem.
Ja.
Ale to
Normalnie.
W sam narożnik.
wyrówki!
Ja.
Jak to jest takie zwierzę?
No.
Ty, ale kto na tej bramce?
Patrzcie z Godzillą.
Co, co za troll na
Ej, nie, no cię
Jak ja tego nie strzelam?
tej bramce stoi?
Nie wiem!
proszę, troll.
No jaka paruwa.
Cię kurna. No ale ja
Wziąć.
Żenada.
wam dam żenadę, dobra, idę do was. Idę do was. No. Nie, nie idę.
Bramkarz biegnie do nas.
Masz.
Bramkarz biegnie na środku jest.
Chodź.
Nie, nie będę, ja nie wychodzę.
Graj.
No Peter, no pff, bez przesady, bramkarz ma swoją pozycję.
Bramkarz jest na środku.
Oj, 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 oj.
Ja. Ty, żeby zaraz się nie zrobiło pięć pięć.
No.
Tak.
No, strzelcie, bramkarza nie ma, strzelajcie i ten.
No.
No.
Statystyki polepszajcie.
No i blokuje.
Ktoś się popsuł.
Tak, jak mam strzelać statystyki, bo jak człowiek, jak mam sęp Arek gra z przodu.
<laughs> No co on zrobił?
I ja...
Bo...
Ja pi...
Ja pierdzielę.
Ja pierdolę. My to jeszcze...
Co
Nie, sorry, to, to akurat...
Jest to wiesz, to już w bramce jest.
Jaki ty się paprak.
Jak ty to był? Dobra, ej.
My to jeszcze przegramy, nie?
Ja w
Co ty odwala na tej bramce?
Tak.
A z takiego bramkarza to...
na defensywnym jestem. Bo przegrałem.
Nie, co...
Defensywny jest.
No na pewno.
Defensywny albo najlepiej autobus.
Autobus od razu.
Ty się z autobus, co jestem Chelsea?
No. Mamy takiego jednego i widać jak strzela.
Aj.
Kurwa, akurat
No. Aj, za lekko.
Aj, trochę lekko.
Trzeba defensywny.
Bramkarz znowu jest na dwudziestym metrze.
No, lutuj.
Na, na dwudziestym, nie na połowie.
No, świetnie. Oj, spalony.
Spalony.
nie ma.
Nie, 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 teraz,
Był?
Spalony.
kurde, teraz podniósł.
Spalony.
Ech.
Spalony, widziałem się na spalonym.
Kurna, jeszcze znowu strzelą z pięćdziesiątego metra.
Spoko, spoko, Mazi, narka, narka, dzięki,
Tak.
I po pięć.
dzięki za przybycie, dzięki za wszystko.
No, co znowu?
A, zaraz znowu.
Mamy obronę w końcu.
Oj.
Nic, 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 nic.
Przy dwóch bramkach nie było ich w ogóle.
Mhm.
Jest.
Dobrze, bramkarz był.
Dobra, bramkarza.
Spalony. Ej, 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 ej.
Nie palę, zdziwiony.
Nie, kurde.
Ja, ja, on nie był na spalonym, on nie był, ty nie byłeś, ty nie byłeś.
<laughs> Zdziwiony. Nie, nie palę.
No zdziwiłem się.
O, świetnie.
Pięknie.
Dobra. A, to
Ej, ej, ej.
No, nie, musisz trochę pograć, co nie, Spaj, to wtedy będzie lepiej.
przyjmie zanim ja.
Szeroko, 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 szeroko. Szeroko.
Dobre.
Jest lewa, lewa. Tak jest.
Jest.
Oj, oj, oj. Uderz!
No.
Oś ty, już
No, w bramkę.
Aj, jej, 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 źle, źle byłem
Ojej.
No nie dużo dobrze było.
ustawiony do, do, do tego strzału.
Pierdnięcie.
Źle ustawiony byłem do tego strzału.
Pierdnięcie w mąkę.
Dobra. Oj, oj, zostaw Arek.
Chciałeś być. O Jezus! O Boże mój!
O, długi słupek. Ale, ależ...
Plecy, plecy, plecy.
<laughs>
O Boże mój, co byście
Co? Co to?
Coś ty wąski
zrobili?
Ja...
zrobił.
Co oni zrobili?
No nie strzelili! Strzeli w trójkę!
Ale w trzech ich było. Każdy mógł to zrobić.
Weź się...
A ten spi... No nie ma spalonego!
Zjedźcie po sneakersie.
Nie, to było do Arka, to było do Arka.
Ja.
Ty, ale co tam się wydarzyło?
Arek.
Tam strzału ktoś nie wcisnął? Co to było w ogóle?
Mnie nikt nie wcisnął,
Gdzie?
No.
strzelili strzał na siebie chyba.
Podanie strzałowe do...
Ej, uważajcie panowie, jest pięć cztery, to wygrana
Wy weźcie, zjedźcie po...
Utrzymanie.
nam daje...
O, utrzymanie.
Jeszcze raz.
Jeszcze nie wygraliśmy.
O, eee! Uspokój się.
No mówię, ta wygrana nam daje jakby co, nie?
Wsteczny.
Do środka teraz, nie kombinuję.
Ale za mocno.
Piękne.
Ojo!
Eee.
Ładnie.
No, dobre migrated.
Pięknie.
Mm.
No, cofnij się.
To tak nie działa, Spy.
Czasami działa.
<laughs>
<laughs>
Pięknie.
O kurde, ale to chwycił. Dobrze, dobrze.
Dobra. Pa, jak pa, no, no, oj, ale Arek, czemu nie wziąłeś?
Oj, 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 ładnie, ładnie. Dobrze chcieliście.
No, nie wziął.
O, pięknie.
Tak jest.
O, idzie.
Idzie góra, góra, tak jest.
I zwierzyk spierdoli.
Idzie zwierzu. Jeszcze spokojnie, spokojnie.
No.
Ja pierdolę, ja nie wierzę.
Sorry, zwierzyk, ale wiedziałem.
Co za turbo nie wierzę, nie?
Zwierzyk. A nie mówiłem?
Autobus, autobus, żebyśmy tego nie...
Chłopie!
Autobus stawiam.
Tak jest, betonowe czoło!
Ole.
Ale zwierzyk, naprawdę.
Ja pierdyle.
Jakie to jest kalectwo z mojej strony.
Zwierz mode.
Zwierzyk to już było
Nie dawaj mu, nie dawaj
Ja się cofam,
to, co Stanleya
mu.
Nie, nie, nie ma, nie?
O, jeszcze zagraj teraz.
Góra, góra, góra! Góra jeszcze, góra!
Strzelaj! <laughs>
Góra, będzie tam. O mój.
Dony, jakby to wpadło.
Co to było?
O Boże.
Jakbyś to strzelił, Dony, to by było mistrzostwo. Dobra, koniec.
No, wygrali my!
Dony już wiesz, dlaczego ci nie podaje, nie?
Dobra.
Ty,
I się
Te mocniej
ciekawe
przejął, że musi
dzięki
jak mam
po dachach chodzić i teraz w ogóle
Stanleyowi.
siedemdziesiąt pięć overrolla, synek.
nie strzelił.
Ja pier... ja po prostu nie wierzę. To właśnie wydarzyło na końcu dwie akcje.
siedemdziesiąt pięć.
Ale zwierzyk co zrobił?
No.
Dony, ty tam tył nie mogłeś jak uderzyć z tego, bo on ci tam wjechał girą, ale zwierzyk
Nie, to jest kalectwo, naprawdę.
No ja wiem.
co odwalił.